Godzilla vs. Kong. Ostatni film z Monsterverse. Ale przynajmniej jak na razie, ponieważ Monsterverse będzie kontynuowany. A dzisiaj opowiem o tym filmie. W sumie zrecenzuję go. Więc zapraszam do oglądania. Film zaczyna się, jak Kong budzi się na wyspie czaszki i drapie się po <laughs> tyłku, co jest nawiązaniem w sumie do Shreka. No i przechadza się. Widzi Gię, czyli dziewczynkę, którą jest głuchoniema i komunikuje się z nim. No, on jednak później ją olewa, bierze drzewo i rzuca w niebo, a niebo okazuje się projekcją sztuczną, którą została stworzona przez Monarch. Ponieważ wyspa czaszki przez sztorm Ghidory jej system stał się niestabilny. I dowiadujemy się też, że Godzilla od kilku, kilku miesięcy zachowuje się bardzo dziwnie. Przy czym później widzimy Berniego, czyli pracownika Apex, który prowadzi podcast na temat tajemnic Apex. I pewnej nocy przybywa Godzilla i niszczy całą placówkę i okazuje się, że on atakuje z powodu Ghidory, którego szczątki są przechowywane w bazie Apex w Hongkongu. I dowiaduje się o tym Madison, że Godzilla zniszczyła całą placówkę, więc spotyka się ze swoim ojcem, ale Mark strzela jej kąśliwy komentarz, mówiąc, że Godzilla zachowuje się w niewytłumaczalny sposób i nawet oni nic o tym nie wiedzą. A później ona rusza z swoim przyjacielem Joshem w trasę. A w międzyczasie ludzie z Apex mają plan, żeby wykorzystać Konga i Monarch, żeby dostać się do pustej ziemi i zdobyć energię z tamtąd. I jeden z naukowców Apex, Nathan, jakoś tak on miał, nie wiem, i przekonuje Eileen, czyli opiekunkę Konga i G, żeby Kong płynął z nimi. Więc przypinają Konga do statku i płyną.
A w nocy Kong mógłby wywrócić łajbę, ale Gia wchodzi i uspokaja go. A później no, Madison i Josh docierają do Berniego i rozmawiają z nim i ruszają do bazy Apex, żeby dostać się do Hongkongu. A już później, następnego dnia, Godzilla atakuje statki Monarch i normalnie przecina się przez okręty ich i w ogóle. A później daje w głowę, <laughs> wyskakuje z wody i przywala Kongowi w głowę. A Kong z statkiem toną. A później jednak ludzie wydostają Konga, a Godzilla go atakuje, ale Kong łapie go i przewraca statek z powrotem na swoją pozycję. I tam po tym <laughs> Maja Simmons mówi tam, żeby wyrzucić Konga za łajbę. Z czego uśmiał się Shun. No, a Kong sobie przeskakuje przez statki i no, jest na jednym wielkim i rzuca <laughs> samolotem w Godzilla. A Godzilla wskakuje na statek i Kong uderza go w jego ryj, ale Godzilla ripostą wali w Konga łapą. No, a oczywiście ludzie przeszkadzają Godzilli, przez to gad skupia się na ludziach, a Kong zyskał trochę czasu i przywalił mu i zepchnął go z łajby. A Godzilla używa atomowego oddechu, a Kong skacze do wody. A Godzilla podczas walki pod wodą to łapie go ogonem i płynie. Ale ludzie ratują Konga bombami wodnymi. Madison, Bernie i Josh znajdują windę, która prowadzi do pewnego poziomu, który transportują jaja czaszkołazów do Hongkongu i wsiadają do jednego z nich i jadą. A jeszcze wcześniej Godzilla po wygranej w sumie walce patrzy się na Konga i odpływa. No i Dalej lecą, a Kong jest transportowany helikopterem na Antarktydę. To w sumie było nawiązanie do oryginalnego filmu, ale przynajmniej tutaj mamy bardziej realistyczny, bo tam to balony były zamiast siatki. A próbują <coughs> przekonać, Gia próbuje przekonać Konga, żeby skoczył do dziury, która prowadzi do pustej ziemi, ale on odmawia. I mówi, że może tam są jakieś inne osobniki jego gatunku, a więc on już idzie. Docierają do pustej ziemi i przechadzają się po niej i nagle <laughs> ich atakują szuny. <laughs> No, warbaty atakują ich i <clears throat> warbaty po prostu zostają rozwalone w jakąś minutę przez Konga. Chociaż jeden warbat prawie go zabił, ponieważ obwiązał sobie go i założył kaptur na jeden z swoich kapturów na Konga i prawie został Kong uduszony. Ale ludzie uratowali mu dupę. Kurde, Shun musiał przegrać. W międzyczasie Filar i Monio zaczęli się dogadywać i... A, nie, ja nie miałem mówić o Discordzie Shuna, tylko Godzilla vs. Kong. No tak, sorry. Aj, jest. Bo jak on sobie przechadza się przez pustą ziemię, to nadeptał na kraby i te jednego z tych krabów pożarł Dong. Jeden z fajniejszych potworów w tym filmie. Wygląda jak taki pomniejszony Godzilla. W sumie wygląda... No w sumie też trochę przypomina Voetodona z King Konga z 2005. No. Madison, Josh i Bernie docierają do Hongkongu, gdzie od razu <laughs> widzą czaszkę Ghidory i w środku Rena, czyli syna doktora Serizawy. No, a później wychodzą tam, gdzie jest Mechagodzilla, a Mechagodzilla zostaje aktywowany.
A później wychodzi czaszkołaz, który ma świetny design, po prostu. Jeszcze dobrze, fajnie, że domalowali to czerwone. Tę czerwoną kreskę na grzbiecie, bo to przynajmniej go trochę odróżnia. A Mecha Godzilla rozwala go w jakieś 20 sekund. No a nawet i mniej. No a Kong dociera do sali tronowej, gdzie znajduje topór, który był wbity w szkielet Godzilli. Oczywiście nie naszego Godzilli, tylko Godzilli, jakiegoś przodka Godzilli, który walczył z Kongiem innym. O. I okazują się wszyscy poza Eileen żyją i Nathanem, bo on akurat stał się później dobry. To stają się źli. Nie, oni od początku byli źli. Maja Simmons od razu grozi, że ich zabije, jej żołnierze, oczywiście żołnierze Apex, bo wyciągają bronię i celują w Nathana, Eileen nie żyje. A Kong jest wściekły, bo wypuścili maszynę, która pobiera właśnie energię z pustej ziemi. I przesyłają do Mecha Godzilli, bo Mecha Godzilla po jednym strzeleniu promieniem to od razu się po prostu rozładowuje trochę. Tak śmiesznie mówiąc. A no później wybudzają się Hellhawki, ponieważ Godzilla przybył do Hongkongu i <laughs> wybił dziurę po prostu do pustej ziemi swoim atomowym oddechem. No i Maja Simmons ze swoimi żołnierzami chcą uciec, bo większość została zaatakowana przez Hellhawki, a Kong zabił te Hellhawki, które chciały zaatakować jego opiekunów, a Maja Simmons została złapana, jej statek został złapany przez Konga. On się patrzy i miażdży ją po prostu. I jej statek miażdży. I wreszcie ta najlepsza postać z Godzilla vs. Kong musiała umrzeć. W sumie dobrze. Dobra. Kong później wydostaje się z pustej ziemi i walczy z Godzillą. Po prostu oświetlenie w Hongkongu jest piękne.
Robione jest coś świetnie, po prostu majstersztyk ta walka. W niej mamy też nawiązanie do oryginalnego filmu, gdzie <coughs> Kong zamiast drzewa wsadza Godzilli swój topór do buzi. Oczywiście nie tą ostrą część, a tą część kości, co tam się na nią kończy i kość i <laughs> on się dostaje z niej na szczęście. I no, później widzimy tą świetną scenę, gdzie Kong odpiera atomowy oddech Godzilli i uderza go. A sporo osób mówiło, to jest zgapienie od Marvela, bo Kong celował w Godzillę toporem. No a Godzilla celował w topór. Myśleli tak ludzie. Otóż nie, wtedy Godzilla to celował w Konga, a nie w topór. A topór po prostu zaabsorbował tą energię. No i później Kong uderzył Godzillę i obaj polecieli. No a Godzilla wstał a Kong rzucił się na niego, ale Godzilla później zaczął go po prostu prawie że zabijać, no bo deptał go, rozrywał jego skórę. No a Kong padł prawie martwy i no po prostu był już prawie martwy. A jeszcze nie wspomniałem, że na początku filmu dowiedzieliśmy się, że no, a później dostaje się Mechagodzilla, który wcześniej zabił Waltera Simmonsa. I walczy z Godzillą. Godzilla dostaje po mordzie. Ale później Kong zostaje ożywiony i pomaga Godzilli w walce, ale dalej i tak obrywają. A na początku jeszcze dowiedzieliśmy się, że Behemoth, nasza przepotężna Scylla, którą musimy chrzcić, Queen Muto, Mefuzela i wrota zostały uśpione. A wracając już do filmu, dalej, tej części. Godzilla pada, ale Kong swoim toporem atakuje Mechagodzillę, ale Kong zostaje pokonany i prawie zabity wiertłem Mechagodzilli, ale gruby, czyli Josh, atakuje, pomaga im i wylewa piwsko na <laughs> komputer Mechagodzilli i Mechagodzilla się na chwilę, no, w sensie ma mindfucka i zawiesza mu się sztyletem, ale później znowu działa sprawnie. A Kong zostaje złapany za ręce, ale Godzilla ładuje mu ten topór i Kong odcina mu wszystkie kończyny, oczywiście Mechagodzilli. I wygrywają. A Kong zostaje królem pustej ziemi potworów, a Godzilla zostaje królem potworów na ziemi. No, jeśli chodzi o film, po prostu był świetny. Muzyka majstersztyk. No i uwielbiam po prostu ten film. Jest moim drugim ulubionym filmem z Godzillą. Dostaje ode mnie 10 na 10. I to tyle. Na razie i cześć.